Jest święto cukierników i piekar- piekarzy. Jeszcze raz, piekarników chciałem powiedzieć. <laughs> Słuchajcie. Au! Gorące. Tak nie róbcie. Możecie nie wiedzieć, ale już w niedzielę jest święto cukierników i piekarzy. I to właśnie dla siebie i dla moich kolegów z branży będę przygotowywał jeden z moich ulubionych deserów. Będzie to włoski deser semifreddo o smaku waniliowym. Przygotowuję miskę, do niej żółtka, syrop klonowy, nasionka z lasek wanilii. Wymieszam. Dodam śmietankę i będę teraz podbijał to na parze. Musimy cały czas mieszać i ubijać, żeby nie zrobić słodkiej jajecznicy. Nazwa tego deseru semifreddo pochodzi od dwóch włoskich słów semi i freddo, czyli średnio zimne. Teraz będziemy chłodzić. Miska jest cały czas gorąca i może nam ściąć białko. Przygotowałem tutaj miskę z zimną wodą. Sobie od razu schłodzę masę. Masa jest już na tyle chłodna, że mogę połączyć ją z ubitą wcześniej śmietanką. Zobaczcie, jak się ładnie zagęszcza. Konsystencja deseru jak mus na bazie białej czekolady. Bardzo ładna, aksamitna, bardzo napowietrzone. Przygotowałem sobie foremkę, taką małą keksówkę. Wyłożyłem ją folią spożywczą. Przełożę część naszej masy. I teraz użyję czarnych sezamków z żurawiną. Czarny sezam jest bardziej aromatyczny niż sezam e, biały. Pokruszę, ale jeżeli macie na tyle czasu i chcecie, chcecie e, wykorzystać e, domowe sezamki, to zapraszam do obejrzenia mojego przepisu na domowe sezamki. Oczywiście też będą się nadawały do tego przepisu. Przekładam masę już całą do formy, wyrównuję i na górę znowu kruszę z sezamki. Teraz foremka z semifreddo wyląduje w zamrażarce i do momentu całkowitego zamrożenia będzie tam sobie e, mieszkała. Najlepiej taki deser zrobić wieczorem i rano już będzie, będzie gotowy. Przygotujemy teraz sos karmelowy. Na suchej patelni zrobię karmel. Zobaczcie, cukier pięknie skarmelizowany, jeszcze nie przypalony. Wlewam sok z pomarańczy. Trzeba to robić naprawdę ostrożnie.
Niech się ładnie z tego zrobi sos. Myślę, że teraz już mogę delikatnie przemieszać. Dodam jeszcze tylko do tego łyżkę masła i myślę, że już będzie gotowe. Odstawię, niech troszkę przestygnie i już będziemy mogli podawać nasz deser. Folia ułatwi nam wyciągnięcie deseru. Myślę, że taki kawałek będzie wystarczający. Przełożę na talerz trochę sosu. Damy i porzeczki, i maliny, kilka listków mięty i naprawdę będzie wyglądało bardzo zachęcająco. Myślę, że każdy piekarz i cukiernik miałby ochotę na swoje święto spróbować tego deseru, bo wygląda naprawdę bardzo, bardzo aromatycznie. Ja już łapię łyżeczkę i zaraz będę go próbował, a wy jeszcze spójrzcie na playlistę z deserami. Jeżeli coś się wam podoba, to super, ale jeżeli jakiejś pozycji tam nie ma, to napiszcie w komentarzach i zrobimy. Powiększymy naszą playlistę deserów właśnie o ten deser, który chcecie zobaczyć. To co? Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Spróbujcie zrobić ten deser w domu. Jest naprawdę bardzo prosty, a bardzo, bardzo smaczny. I co? Do zobaczenia poniedziałek, środa, piątek po szesnastej. Cześć!